KYMCO 200 DIN. Tak, skuterek, ale pojemność nie 50, nie 125, tylko 175. I to tak wygląda. 16 koni mocy, tu mi właściciel podpowiada. No i co? I tym już można jeździć stałą prędkością 70 bez obaw, że się wszystko rozsypie. I to tak wygląda. Licznik. Wszystko już ten. No, wydaje się, jakby chodził głośno, bo jesteśmy w takim tunelu trochę, ale bardzo fajny. I za ile on będzie do sprzedania?
2,5 tysiąca i zmienia właściciela.
2,5 tysiąca i stan jak widać, bardzo dobry.
Nowe opony Michelin z tego roku.
O, super, fajnie wygląda.
Nowy akumulator roczny, obsługa zrobiona w tym roku, filtry oleju.
O, super, super. No dobra, to by było na tyle. No i trzeba pojechać.